Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, tak jak obiecałem. Dzisiaj wie, y, wieczorem zagramy sobie w coś ciekawszego, czyli Might of Magic Clash of Heroes. Gra, która była najpierw na konsolach, a później przenieśli ją na P C i teraz możemy w nią sobie pograć. Znaczy, powracam do niej, gdyż na początku mojego kanału zrobiłem gameplay z walki, który nie był za ciekawy, a teraz chciałem pokazać, jak ogólnie gra wygląda. Więc zaczniemy sobie w kampanię grać.
Ashan is a world of legendary peoples.
No, jak widzicie, to nie jest jaka taka gra, tylko ma-, jaka taka głupia gra, mamy już fabułę.
The elves guard the forests of Irulan. Knights rule the Griffin Empire. Wizards survey the deserts of the Silver Cities.
Podziały na, yy, frakcje.
And necromancers control the wastelands of Heresh.
To już się robi z tego Elder Scrolls normalnie.
But there is another parallel world.
O, już mamy.
It is Sheogh, the prison world of the demons.
Ta gra, że do niej powracam.
During certain lunar eclipses, known as blood moons,
Yy, a to przyspieszymy. To sami sobie obejrzycie. Yy, powracam do niej, bo on tylko i wyłącznie dlatego, gdyż ma oprawa graficzna jest po prostu rewelacyjna. Ja lub, jestem fanem anime i mangi i ona mnie po prostu, no nie wiem, olśniewa, mi się bardzo to podoba. W grach ogólnie mało jest takich, takiej grafiki. Poza tym, jak dobrze wiecie, to jest takie Puzzle Quest. Kto grał w Puzzle Quest, na pewno yy, prze-, przemówi do niego ta gra, bo ta, bo ta produkcja jest dużo lepsza niż Puzzle Quest, Quest dwa. To nie są kulki, tu już mamy strategię, log-, y, musimy ustalać y, najróżniejsze opcje, tak, w czasie walki. To nie jest tak, że sobie będziemy grać, to... Bo to nie da, tu trzeba mieć swoją strategię, żeby wygrać po prostu z przeciwnikiem. Teraz to wszystko po-, pokażę, bo będzie tutaj, y, tutorial, w, w którym ja sobie przypomnę, jak w to grać, no i wy zobaczycie, jak to ogólnie wygląda. Bardzo fajne są animacje. Te ludki wszyscy tak fajnie wyglądają, te elfy i człowieki. No i główni bohaterowie. Bardzo ładna oprawa graficzna. I oczywiście grę mamy po polsku.
No i mamy na razie wstęp do naszej, yy, naszej historii. Z tego co pamiętam, będziemy grać na razie elfami, dokładnie tą dziewczyną. Mhm. No możemy chodzić, tutaj z nami jest. Znaczy z każdym możemy pogadać. Nie bądź taka ponura, ble ble ble. O, już tutaj ktoś coś dla nas ma. O, i dołączamy, mamy pierwsze jedno... Oczywiście też mamy najróżniejsze jednostki, które możemy kupować, zdobywać. Nie musimy iść równie do... E, mamy tutaj w miarę otwarty świat, nie musimy iść mm, jak fabuła każe. Zobaczycie zaraz. Przynajmniej na początku musimy iść, działać według fabuły. Później mamy różne sklepy, dodatkowe misje poboczne do wykonania, co dzięki czemu mamy pieniądze i możemy dokupywać różne jednostki, mm, jakby to jest takie specjalne, które nam się wyczerpują. Ale to już później, no później, powinienem do tego jeszcze w dzisiejszym filmiku dojść. Ale mam, nadzie- mam nadzieję, że wystarczy nam czasu. Jeśli chodzi o fabułę, to myślę, żeby, żebyście sami w to... Ja tutaj pamię- ja to pamiętam, bo w poprze- jak grałem, miałem tą grę poprzednim razem, byłem dużo dalej, więc to pamiętam. Przepraszam, że plącze mi się język, ale miałem dzisiaj ciężki dzień w pracy, a że dawno nic nie wstawiałem i już jest kilka subów, jestem, co daje mi to energię do nakręcenia kolejnych filmików. Chyba postanowiłem, że to będzie właśnie Clash of Heroes, ponieważ myślę, że to odświeży trochę mój kanał. No i tak. Dostaliśmy na początku elfu, elf wojowników, łuczników elfów. No i tutaj, tak jak mówiłem, tak, to jest gra też logiczna. Zobaczycie walkę po raz kolejny, ale myślę, że teraz będzie dużo ciekawsza. O. Nie dość, że to jest puzzle quest, no to mamy tutaj R P G, czyli levely, levele, doświadczenia i te pierdołki. No zaraz sami zobaczycie. Zaczynamy walkę. Te walki są bardzo ekscytujące. No. Będzie tutorial najpierw. Ja z niego skorzystam. Witaj na polu bitwy. Pole bitwy podzielone jest na dwie części, górną i dolną. Wroga armia zajmuje górną połowę ekranu, a nasza dolną.
Mhm, dobra, dobra. Tak. Celem, tak jak tu jest <laughs> napisane, jest zniszczenie tej linii. Tu mamy, on ma cztery H P, ja mam dziesięć. Z, z, z biegiem czasu, gdy nasz level będzie szedł w górę, H P, inne, inne nasze umiejętności będą szły, również się zmieniały w górę. Dobra. Tak, mamy trzy ruchy w turze ogólnie. Aha, aha. Dobra. Słuchajcie, nie bez powodu każda z jednostek ma inny kolor. I właśnie chodzi tutaj o taki myk. Żeby stworzyć atak jakikolwiek, trzeba zrobić daną konfigurację różnych, najróżniejszych postaci. Jako że tu mamy pierwsze podstawowe postacie, kombinacja nie jest taka trudna. Wystarczy połączyć trzech w linii y, pionowej y, jednostki tego samego koloru, tak jak tutaj. Proszę bardzo. Wiem, że to filmik może być jakiś nieciekawy, bo to ponieważ jest tutaj y, tutorial, ale myślę, że to ja sobie przez to przypomnę, a wy zobaczycie, jak gra wygląda normalnie, a nie jakaś bitwa, której, która jest nudna. Tutaj wam pogadam, trochę będzie y, fabuły, trochę mapy i bitwy. No i teraz tak, mija, mam jeszcze jedną turę, y, jeszcze jeden ruch, czyli mogę przygotować drugi atak, tak? No i pięknie. I tura przeciwnika. On również może jeden atak przygotować. Ma atak przygotowany, dwa nawet. Tylko że my tym razem atakujemy. O. Ale nie mamy jednostek. I co teraz robić? Aha, aha. Możemy przywołać jednostki, klikając na, klikając na licznik. I mamy. Tu na razie uczymy się mm, ataku, ale też możemy sobie tworzyć różne mury obronne, gdyż to jest bardzo, bardzo ważne, jeśli przeciwnik stworzy... Tutaj mamy tak. Jedynka oznacza ilość tur, ile, jaka została potrzebna do, z, do ataku. Poniżej cyfra znaczy siłę tego ataku, ile H P zabierze nam, tak? Więc została po, jeszcze jedna tura i po tej turze oba, obie te jednostki zaatakują i w sumie cztery punkty H P powinienem odebrać. I wracając do tych murów. Aby ustalić taki mur, oczywiście w tym tutorialu nie zobaczymy tego, lecz później, trzeba wysta-, wysta-, wystarczy tak samo jak ustawić trzy jednostki tego samego koloru, tylko w poziomie tym razem.
w poziomie i powstanie nam mur. Oczywiście ten mur można ulepszać, jeśli poniżej tego muru będzie kolejna jednostka tego samego koloru. Nie musi być znaczy zielona, czy może być również trzech fioletowych i ten mur ewoluuje w większy poziom. Można sk- Można skończyć turę szybciej. No i tak nic nie mam do roboty. No i zabrał nam tak, ale co z tego, bo i tak przegrał. A poza tym ja chcę ten tutorial przejść, bo on jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony i można szybko się z niego nauczyć. No i mamy tutaj expa, tak? Dostaniemy expa. I róż, różne takie badziewia. No i mamy, widzicie? O, zapomniałem że dodać, że nasze stworki też dostają expa oddzielnie. Tak? Co później zwiększa ich level, siłę i obronę. Co jest bardzo fajnym rozwiązaniem w tej grze. Jeśli ktoś lubi takie właśnie wątki R P G. Dobra. Co my teraz powinniśmy zrobić? Obóz został zaatakowany. Musimy do niego wrócić. Poza tym, o właśnie. I na mapie, bo teraz jeszcze nie możemy gdzieś tu, <laughs> mamy linię prostą. Żeby walczyć, będziemy właśnie mieli takie właśnie <clears throat> szabelki brązowe. No i postać. Możemy ją zaatakować. Poczekajcie sobie, napiję, bo mi zaschło w gardle, sorry. <clears throat> No, ale naprawdę dzisiaj miałem ciężki dzień. No i tak. Mamy kolejnego wroga. Mm, możemy uciecz-, ucieczkę wybrać, ale my będziemy walczyć. Pewnie tutaj nauczymy się kolejnych fajnych ruchów, takich jak obrona. Możemy sobie przyzwać jeszcze tak samo jednostki, ale najpierw... Mhm. O, stwórz mur. No, obok siebie one muszą być. Czyli raz, dwa, trzy. E, oczywiście z każd-, e, jeśli wybierzemy inną frakcję, czyli, e, innego bohatera z innej frakcji, jednostki, mury i inne rzeczy różnią się od poprzednich. Tak, tak jak tu mamy mur z drewna, na przykład e, człowieki, że tak się wyrażę, mają normalny mur.
Mm, coś ja chciałem powiedzieć, ale mi wypadło z głowy. A! Jako że tutaj mamy mało jednostek, tak? To stworzenie e, muru nie było żadnym, żadnym jakimś utrudnieniem. Lecz w czasie takiej już dalszej części gry, gdzie mamy do, o, tak jak jeszcze więcej jednostek, to stworzenie muru nie jest takie łatwe. Trzeba tutaj nieźle lawirować między, yy, między swoimi żo- żołnierzykami. No, no dobra, dobra. Możemy stworzyć mur. O. Dobra, co on tu kombinuje? Mur. No widzicie, ten mur wygląda dużo inaczej niż nasz. I te mury tak samo, przynajmniej u naszej yy, elfiej koleżanki, yy, one jakby mają swojego expo i one rosną w siłę. Dobra, zróbmy sobie mur. Piękny. I zróbmy sobie atak. Jako że nie mamy ruchu, a nie chcę stracić, przyzwiemy sobie jednostki. Czasami bez sensu kończyć turę. Mam nadzieję, że tego nie przegram, bo to byłoby straszna kicha. O jest, o jest. Dobra. Strzał. Ojeju, ojeju, jak tu jest kiepsko. Pięknie. Mam cyk. Myślę, że to wygramy, bo to jest początek gry, musimy wygrać. No. I myślę, że pójdzie lepiej. No co, no szybko chłopaki, rozwalcie ich. Przyzwiemy sobie oczywiście jednostki. Ogólnie moim celem na ten filmik było pokazanie wam ogólnie gry, nie tylko walki, więc widzicie na tej podstawie yy, tego tutorialu. Oczywiście możemy kasować jednostki, co na przykład spowoduje nie stracenie tury, jeśli na przykład na tym zielonym byłby żółta jednostka i byśmy zielonego skasowali, wtedy ten żółty przesunąłby się i to spowodowałoby e, otwarcie ataku, nie tracimy na tym tury, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Whoops!
Kurde. Dobra, będziemy musieli chyba zrobić tutaj obronę, ale z czego? No, jak widzicie, to gra nie jest... I tego tu walniemy. A nie, źle zrobiłem, ale dobra. Ale cóż mam, cóż mam poradzić? Ojejku, da, przezwijmy sobie jednostki. Mamy dwa ruchy, możemy zrobić dwa ataki. I skorzystamy z tego. No. Jak widzicie, nasze mury dalej rosną w siłę, z czego jestem bardzo zadowolony. I to jest bardzo fajne. Ogólnie można zobaczyć na efekty mm, ataków i wyglądów jednostek. Są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Jest, zwycięstwo! Coś czuję, że się... O, siedemnasta minuta już nagrania, ale myślę, że jeszcze na tym nie skończymy. Wiem, że nie lubicie tych dłuższych filmików. Ale jeszcze dalej, jeszcze dalej. Gra mnie wciąga. Hmm, co teraz będzie? Co będzie? To jest pewnie jakiś boss. O, tu też oczywiście mamy bossy. Idziemy! O nie! Kolejna walka. O, i tak jak tu widzicie, już są zróżnicowane jednostki. Przeciwnik ma trzy jednostki różnego rodzaju, które każdy ma inny atak. My na razie posiadamy zwykłych łuczników, lecz z czasem zmieni to się, będziemy mieli e, inne jednostki do wyboru. Ciekawe, czego tutaj nam, nas nauczą. O, tak jak mówiłem, pamiętacie, jest usunąć jednostkę lub mur, aby zwolnić miejsce na polu bitwy. Kliknij prawym przyciskiem myszy na jednostce, aby ją usunąć. No i zobaczcie, tak jak mówiłem. Nie, po co to mam? No. No tak, kosztuje jeden punkt ruchu, ale jeśli... Aha. No i widzicie tutaj nie, nie straciłem ruchu, tak jak mówiłem w poprzednim, na poprzedniej walce. To jest bardzo, bardzo fajna umiejętność, że tak, że nazwę to umiejętnością. I możemy przezwać nawet. Proszę.
Coś czuję, że przeciwnik nie ma szans. Mhm. Dobra, koniec zabawy. Idziemy dalej. I myk. I myk. Jako że bardzo lubię elfów, bardzo przyjemnie mi się gra tą postacią, choć też ee, super jednostki mają ludzie. Bo tutaj nie tylko możemy grać w kampanii, ale również w potyczki. I też ta gra posiada multiplayer, który możemy grać przez internet lub na jednym komputerze przy zmiany, jak to się nazywa, hot seat. I możemy zmieniając się grać we dwójkę, co jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem. Ktoś, kto ma laptopa i nudzi się we dwójkę.
Savagely, the attackers put the camp to the torch, sparing no one, not even the children.
Dobra, wracajmy do fabuły. O ja, coś strasznego.
Terrified by his sister's fate, Aiden grabs a nearby weapon
Wybaczcie, ale ja się zachwycam grafiką w tej grze. Jest dla mnie obłędna. Ja uwielbiam anime, a sam rysuję.
and crawls away from the fallen heroes who tried in vain to save them.
I mi się, po prostu jaram się tym, no nie mogę się opanować. O, mamy bossa. Dobra, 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 ładnie wszystko działa. Uciekajmy stąd. Patrzcie na tego potwora, zobaczcie, jak on świetnie wygląda. Cienie, w ogóle te kolory są takie żywe, no super. Zobaczmy, co zrobi. A, będzie nas gonił. Musimy stąd uciekać. I też zobaczcie na oprawę graficzną obszaru gry, tak? Jest... Mamy najróżniejsze cienie, wszystko się... Większe... E, jakieś tam światła, tak? Ładne pocieniowanie. Świetnie to wygląda. Dobra, my musimy uciekać. Pewnie przegrali.
Though Delara's brave stand delays the end,
No, przyspieszmy to. O nie! Jeszcze na... Jeszcze my!
Fiona, Aiden, and Nadia fall.
O nie! Jak widzicie, w danych momentach postać zmienia swój wizerunek. Czy jest smutny, uśmiechnięty, czy wściekły. Tak jak w grach R P G.
The demons finish.
Dobra.
Someone.
Przejdźmy dalej. To był taki wstęp. I teraz się pojawimy na głównej mapce. Tak. Zapiszmy sobie grę. O, i mamy kampanię, która dzieli się, tak jak mówiłem, na raz, dwa, trzy, cztery, na pięć frakcji elfów. Tutaj mamy Imperium Ludzi. I trzech, o których jeszcze sam nie wiem. I tym oto podziałem na frakcje zakończymy dzisiejszy odcinek, co nie zmienia faktu, że na pewno wrócę jeszcze niedługo do Clash of Heroes, bo w końcu mam okazję sobie pograć i mam na to bardzo dużą ochotę. Jak dobrze wiecie, ja nie, nie prowadzę kanału Let's Play, więc jutro może się pojawić Clash of Heroes, a za tydzień jeszcze coś innego. Więc jeśli lubicie różne gry, a nie jedną, to zapraszam na mój kanał. Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się cokolwiek podobało. Trzymajcie się i miłego wieczoru. Pa, pa!